Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Gdy mówisz narcyzowi, że jest narcyzem, zgłębiasz wiedzę na temat narcystycznego zaburzenia osobowości. Można powiedzieć, że studiujesz ten temat, analizujesz, pozyskałeś już zrozumienie, co to jest i czasem myślisz, że już jesteś na tyle silny lub myślisz, że powinieneś powiedzieć narcyzowi, że jest narcyzem. Możesz myśleć, że mu to pomoże. Możesz myśleć, że teraz będziesz w stanie mu pomóc, że teraz będziesz wiedział, jak postępować. Może teraz chcesz pokazać mu, jakich błędów, jakich przewinień się dopuścił. Może myślisz, że to pomoże mu zrozumieć, że źle postępuje. Może myślisz, że gdy powiesz narcyzowi, że jest narcyzem, to sprawi, że będzie chciał szukać pomocy, że będzie chciał się zmienić. Ale tak naprawdę dzieje się tak niezwykle rzadko. A żeby nie dawać ci złudnej nadziei, można powiedzieć wcale. Jak często piorun trafia dwa razy w to samo miejsce? Kiedy ostatnio wygrałeś na loterii dwa razy szóstkę pod rząd? Zarówno na pierwsze, jak i drugie są większe szanse niż na to, że narcyz się zmieni. Musisz to zrozumieć, musisz to zaakceptować. W przeciwnym razie utrudni lub uniemożliwi ci to pójście naprzód ze swoim życiem. Gdy mówisz wprost narcyzowi o tym, co robi, to zwykle sprawia to, że staje się jeszcze gorszy.
Gdy mówisz narcyzowi, że jest narcyzem, to narcyz tego nie zaakceptuje. Nie weźmie tego do siebie. Narcyz powie ci, że coś z tobą nie tak. Narcyz powie ci, że to ty jesteś narcyzem. Ilekroć będziesz wywlekać jego przewinienia, jego błędy, jego porażki, narcyz będzie od nich uciekać, będzie zaprzeczać, będzie znikać, będzie przerzucać odpowiedzialność na ciebie. Narcyz będzie tak manipulować, by nigdy nie wziąć odpowiedzialności za to, co zrobił, by nigdy nie przypisać sobie tych czynów. W jego umyśle jego fałszywa tożsamość, tożsamość, którą skonstruował, jest po prostu idealna. Taka tożsamość nie może zrobić nic źle, nie może popełnić błędu. Gdy starasz się udowodnić narcyzowi, że źle postąpił, narcyz przerzuci to na ciebie. Narcyz odwróci rolę. Narcyz sprawi, że poczujesz się tak, jakbyś robił coś źle, jakbyś robił coś nie tak. Sprawi, że poczujesz się źle z tym, że w ogóle zacząłeś ten temat. Pożałujesz, że w ogóle zdecydowałeś się go zacząć. Narcyz zrzuci winę na ciebie. Narcyz zrobi ci pranie brudów. Wyciągnie twoje brudy z przeszłości. Wyciągnie twoje błędy, twoje sekrety i zrobi z nich jedną wielką ucztę, przy której to, o czym wspominałeś, będzie niczym zapałka w porównaniu z jego ogniskiem, które właśnie zaczął rozpalać i podlewać benzyną. Narcyz już postanowił się zemścić i teraz będzie ciebie grillować. Narcyz zrobi wszystko, zrobi cokolwiek, tylko po to, by być poza wszelkim podejrzeniem.
Narcyz nigdy nie zaakceptuje tego, że popełnił błąd. Narcyz jest zbudowany z poczucia wstydu i chce go uniknąć za wszelką cenę. Będzie robił wszystko, by nie skupiać się na swoim wstydzie. Narcyz nie poprze twojego pomysłu. Nie będzie uważał, że jest problemem. Narcyz nie będzie identyfikował się z czymkolwiek negatywnym. Nie weźmie tego pod uwagę. Niezależnie od tego, jak się zachowuje, niezależnie od tego, jaką rolę właśnie odgrywa. Narcyz może mieć do czynienia jedynie z pozytywnymi rzeczami. Wszystko, co negatywne, to nie on. Wtedy narcyz nie ma z tym nic wspólnego, umywa ręce. Ludzie zwykle rozumieją słowo narcyz negatywnie, lecz nie rozumieją głębszego znaczenia, za którym kryje się forma psychopatii, za którym kryje się zaburzenie osobowości. Zwykle rozumiane jest to jako coś niedoskonałego, coś wadliwego, przesadnego, egoistycznego. Dlatego narcyz nie będzie się z czymś takim utożsamiał. Dlatego narcyz nie weźmie pod uwagę możliwości bycia narcyzem. Gdy ludzie odnajdują informacje o narcyzie i znajdują po kolei jego cechy, które zgadzają się z tym, co działo się w ich życiu, w ich relacji, w ich związku, rodzinie czy innej sytuacji, wtedy często czują potrzebę powiedzenia o tym narcyzowi. Często takie osoby czują się zmuszone, by powiedzieć narcyzowi, że jest narcyzem. Myślą, że to sprawi, że nagle narcyz się obudzi, że dozna przebudzenia i nagle stwierdzi, że jest narcyzem, że to spowoduje możliwość zmiany na lepsze, ale to tak niestety nie działa.
Kiedy powiesz narcyzowi, że jest narcyzem, to będzie odczuwać strach i wstyd. A gdy narcyz odczuwa tylko jedno z tych uczuć, to wtedy atakuje jak dzikie zwierzę. Dlatego właśnie nie polecam demaskowania narcyza. Stanowczo odradzam mówienia narcyzowi, że jest narcyzem. Twoim celem jest uzyskanie spokoju od narcyza, a to tylko przyciągnie jego uwagę i nie zaznasz spokoju. Narcyz będzie chciał się zemścić. Zdecydowana większość osób z narcystycznym zaburzeniem nie ma wiedzy w zakresie swojego problemu i nie jest jego świadoma. A nawet kiedy wspominasz o tej informacji, o tym zaburzeniu, to nie oznacza, że narcyz to zrozumie. To sytuacja podobna do tej, jak gdybyś mówił w zupełnie obcym języku. Chociaż słowo narcyz wydaje się być coraz bardziej popularne i zatacza coraz większe kręgi, ma coraz większe zasięgi, większość ludzi nie rozumie tego, co to dokładnie oznacza. Wiedzą po prostu, że to coś złego, negatywnego, więc jeśli powiesz narcyzowi, że jest narcyzem, to odbierze to jako obrazę, jako zniewagę, odbierze to jako kolejny powód, by z tobą walczyć. Wspominanie narcyzowi o tym, że jest narcyzem, nie jest prawidłowym sposobem, nie jest prawidłową metodą, by szukać wyjścia z sytuacji. Nie jest to prawidłową metodą postępowania z narcyzem. Większość narcyzów nie jest świadoma swojego zaburzenia. Nie jest świadoma swojego problemu. To nie jest coś, z czym narcyz by się kiedykolwiek identyfikował. To nie jest coś, z czym narcyz by się kiedykolwiek utożsamiał. Narcyz wierzy, że jest ponad tym wszystkim, co negatywne, że jest ponad tym wszystkim, co wadliwe.
A to, co być może chciałbyś powiedzieć, oznaczałoby jedynie dla niego powiedzenie mu, że coś z nim nie tak. Nie zapominaj, że narcyz stworzył fałszywą tożsamość, która w jego umyśle jest idealna. Narcyz ma wyolbrzymione, przesadzone, napompowane ego, poczucie własnej wartości, własnego znaczenia i zdolności. Narcyz spojrzy na coś takiego jak na coś, co jest od niego gorsze, co jest niżej niż on sam, nawet wówczas, gdy ma wiele charakterystycznych cech dla narcystycznego zaburzenia osobowości. Narcyz może być wręcz z tego dumny, że posiada takie cechy, że posiada takie zdolności, by manipulować i kontrolować ludzi. Narcyz postrzega podstęp i manipulację, kłamstwo, wykorzystywanie, zdradę, oszustwo, kradzież, żerowanie na twojej empatii, na twoich słabościach jako coś, co jest najwyższej wartości, jako coś, czego inni mogą mu tylko pozazdrościć. Postrzega to jako wysokie standardy moralne. Postrzega to jako najbardziej wartościowe i pożądane cechy. Narcyz uważa, że to cechy, które są dobre, które przynoszą mu przewagę i korzyści. Narcyz uważa, że jego cechy są przydatne i użyteczne. Uważa tak, ponieważ dzięki nim jest w stanie uzyskać to, czego chce, i wierzy w to, że dzięki nim jest lepszy od innych ludzi. Narcyz wie, że jest patologicznym kłamcą. Doskonale wie, że manipuluje ludźmi. Wie, że wykorzystuje ludzi, ale nie wiąże tego z posiadaniem zaburzenia osobowości. Narcyz nie weźmie pod uwagę tego, że jest narcyzem. Nie uważa, że posiadanie tych cech o tym świadczy.
Narcyz w swoim umyśle dokładnie wie, co robi. Robi to świadomie i celowo. To plan działania, to strategia, to wiele kroków naprzód. To wiele godzin, dni, tygodni, miesięcy planowania i koordynowania działań. Narcyz postrzega narcyzów jako ludzi nieświadomych, którzy nie wiedzą, co robią, podczas gdy sam ma powód, by tak robić, by tak postępować. Narcyz ma określony cel, ma określone intencje. Narcyz nigdy nie bierze pod uwagę tego, że narcyzi dokładnie wiedzą, co robią. Podobnie myśli o innych zaburzeniach. Nie myśli tak, ponieważ to mogłoby go uwzględniać, a narcyz jest poza podejrzeniem. Narcyz doskonale wie, co robi. Doskonale wie, jak postępuje. Po prostu go to nie obchodzi. Narcyz nie ma empatii, nie ma zdolności do uczuć wyższych. Ma wadliwie ukształtowany mózg. Nie ma substancji szarej w miejscu odpowiedzialnym za empatię. Nie ma współczucia, nie ma sumienia, nie odczuwa żalu. Nie ma dla ciebie żadnej litości. Nie jest mu przykro, nie jest mu szkoda. Narcyz często nawet nie myśli o tym, jaki ból ci sprawił. Zdarza się, że nawet o tym nie pomyśli, po prostu go to nie obchodzi. Niektórzy natomiast jak najbardziej są sadystami i czerpią z twojego cierpienia satysfakcję. Niezależnie od tego, z jakim narcyzem mamy do czynienia, każdy z nich jest w pełni świadomy tego, co robi. Jest w pełni świadomy tego, jak postępuje. Po prostu nie widzi, nie chce widzieć w tym nic złego. Nie uważa, że robi cokolwiek źle.
Tak długo jak narcyz dostaje to, co chce, tak długo jak sytuacja obraca się na jego korzyść, narcyz będzie robić wszystko tak, by tylko wygrać. Narcyz zrobi wszystko, by wygrać. W każdy możliwy sposób. Niezależnie od tego, jakie będą konsekwencje. Niezależnie od tego, ile osób dookoła na tym ucierpi. Najłatwiejszym sposobem rozwiązania problemu jest zaprzeczanie jego istnienia. Isaac Asimov. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.